Cześć, z tej strony Agata z Allegro. Dzisiaj z Anią, naszą licytacyjną wymiataczką z obsługi klienta, opowiemy Wam, jak licytować na aukcjach charytatywnych dla WOŚP. Rzeczy wystawionych na Allegro jest od groma. Czasem to jedyna szansa, żeby spotkać się ze swoimi ulubionymi celebrytami, zespołami czy nawet politykami. Ania, powiedz, w jaki sposób znaleźć taką aukcję na Allegro?
Bardzo łatwo, spójrz. Na Allegro wszystkie aukcje charytatywne są oznaczone serduszkiem i mają podany cel i organizację, na którą prowadzą zbiórkę. Znajdziesz je korzystając z filtra aukcje charytatywne albo finał WOŚP.
No dobra, znalazłam już tą wymarzoną aukcję i co dalej?
Tutaj po prawej stronie w okienku Twoja oferta widzisz minimalną kwotę, za jaką możesz zalicytować.
Ok, czyli to jest kwota przedmiotu plus to, o ile przebijam licytującego. Takie krzyczę, przebijam.
Dokładnie. I teraz wystarczy, że klikniesz przycisk licytuj.
Ok, a co jeżeli chcę zwiększyć szansę na wygraną, czyli dać trochę więcej kasy?
W takim razie ustaw kwotę maksymalną, za jaką chciałabyś kupić ten przedmiot. Dzięki temu system automatycznie przebije innych kupujących do tej Twojej wybranej kwoty.
A co jeżeli ktoś poda taką samą kwotę jak ja?
Wtedy wygrywa ten, który podał tę kwotę jako pierwszy.
Ok, a czy wiem, jaka jest najwyższa kwota innych?
Niestety nie i na tym polega cała zabawa. Tak jak w aukcjach na żywo, nie wiesz, jaką kwotę podadzą inni kupujący. Ale możesz sprawdzić, ile kupujących razem z Tobą licytuje w tej aukcji.
A co jeżeli zmienię zdanie i chcę zmniejszyć albo zwiększyć tą kwotę maksymalną, którą chcę przeznaczyć na aukcję?
Nie ma problemu, możesz ją zmienić w każdej chwili, tylko pamiętaj, że nie może być niższa niż aktualna kwota w ofercie.
Ania, a co z bezpieczeństwem transakcji? Bo przecież te aukcje czasem to jest mnóstwo kasy.
Dlatego na Allegro wprowadziliśmy 3 progi weryfikacji. Jeżeli zalicytujesz łącznie w kilku aukcjach za 1000 zł, wyślemy Ci SMS z kodem weryfikacyjnym. Jak zalicytujesz za łącznie 10 tysięcy, poprosimy, żebyś przelała nam 100 zł, a za 100 tysięcy 1000 zł.
Naprawdę?
Tak, ale zwrócimy te pieniądze w ciągu kilku minut.
Ania, a co jeżeli muszę wycofać się z licytacji?
Nie ma problemu. Możesz się wycofać przed jej zakończeniem, ale sprzedający musi wyrazić na to zgodę. Z doświadczenia wiem, że nie ma z tym problemu.
No dobra, jak do tej pory wszystko brzmi bardzo prosto, a co jeżeli w trakcie licytacji będę miała jakieś pytania?
W takim razie sprawdź Allegro Pomoc. Tam wytłumaczymy dokładnie, jak licytować, a jeżeli nadal będziesz miała jakieś wątpliwości, skontaktuj się z naszymi doradcami. Pamiętaj, żeby licytować odpowiedzialnie. A co ty, Agata, mnie tak wypytujesz? Masz jakieś plany?
No, mam kilka aukcji, w których chętnie wezmę udział, ale tak naprawdę w tym wszystkim najważniejsze jest to, że z każdej, nawet najmniejszej licytacji 100% kasy przekazujemy na finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Dlatego jest tak niesamowicie ważne, że jeżeli już licytujecie, pamiętajcie, żeby opłacić swoje aukcje.